Ta gra jest zajebista. Grajcie. Dziękuję, koniec recenzji. Nie, no tak naprawdę to nie jest koniec recenzji, ale przy Tainted Grail: The Fall of Avalon bawiłam się naprawdę dobrze i mimo wielu wad jest to mój osobisty kandydat do gry roku. Gra nazywana jest polskim Skyrimem albo Oblivionem. I to nie bez powodu. Jest to polskie R P G akcji. Stworzył go Questline, a wydawcą jest Awaken Realms, który w swoim portfolio ma grę planszową o tym samym tytule i Tainted Grail jest właśnie na podstawie planszówki. Stąd ten przydługi, niechwytliwy tytuł. Coś, co sprawdza się przy planszówce, niekoniecznie działa w grze multimedialnej. Nie wiem, czy to dobra adaptacja, bo w planszówkę nie grałam, ale sama gra, choć ma swoje bolączki, szczególnie techniczne, wyszła naprawdę nie zgorzej. Zaczynamy, a jakże, w więzieniu, ale to takim naprawdę mrocznym. Mamy tu podstawowy kreator postaci, gdzie możemy stworzyć swojego bohatera lub bohaterkę, możemy dobrać włosy, dodać jakieś tatuaże. Jesteśmy dotknięci czerwonym morem, zarazą, która jest właściwie wyrokiem śmierci. Z opresji ratuje nas tajemniczy czerwony kapturek, a chwilę potem spotkamy prawdziwą ikonę tego świata, czyli ducha króla Artura. Zabieramy niejako fragment jego duszy ze sobą i wyruszamy wspólnie do Avalonu, by zdobyć pozostałe fragmenty duszy. Dzięki wsparciu króla nabieramy nowych zdolności, ale też zostajemy uleczeni z czerwonego moru. Ta zaraza przewija się jednak w czasie gry przez fabułę, szczególnie na drugiej mapie. A cała gra składa się z trzech takich map i paru większych, zamkniętych lokacji. Cały czas trwa też konflikt między Camelotem i rycerzami Okrągłego Stołu, a lokalnymi plemionami Dalriata. Mamy tu wiele odcieni szarości i każda strona ma swoje racje. Dochodzi do tego też parę pomniejszych frakcji, takich jak dzieci Morrigan, których historię śledziłam z zapartym tchem. Przez całą fabułę przewijają się motywy arturiańskie, takie jak zdobycie legendarnego miecza, czy niezwykłe zdolności rycerzy Okrągłego Stołu. Dużo jest też motywów baśniowych, ale to baśni dla dużych dzieci. Motyw królowej pszczół, driad, które potrafią skraść człowiekowi serce i to dosłownie. Grzechów tak ciążących człowiekowi, że zaczynają przybierać fizyczne formy. Sporo tu wędrówek po snach i krainach magii. Cała ta magiczno-baśniowa otoczka robi bardzo dobre wrażenie. W całym Avalonie trafimy na przeróżne istoty czy wydarzenia, które sami sobie musimy interpretować. Bo jakoś żaden lokals nie uzna, że zjawiska, które tu występują od zawsze, należy nagle komuś tłumaczyć. I dobrze. Natomiast co doprowadziło do obecnego stanu świata, możemy już odkryć w czasie rozgrywki. Co się stało z olbrzymami? Skąd w Avalonie się wziął rogaty Bóg? Niektórych tajemnic nie rozwikłamy jednak wcale i te tajemnice, niejasności, również budują całą tą fabularną otoczkę. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze dziw. Gra ma system dnia i nocy, a nocą pojawia się właśnie ten dziw. Magiczna siła, która sprawia, że wszystkie potwory zyskują większą moc, a po świecie zaczynają się włóczyć potężne byty, które wraz z nastaniem świtu znikają. Iście bajkowa otoczka.
Jeśli chodzi o zadania, to właściwie od początku gry trzymamy tylko jedną stronę, swoją własną. I to można bardzo odczuć. Poza rozwiązaniem lokalnych, mniejszych problemów, wspieramy tych, których uznamy w danym momencie za bardziej przydatnych. Nie ma tu wyraźnego podziału między dobrem a złem. A pomoc w jednej misji Camelotowi nie oznacza, że zablokują nam się wszystkie zadania związane z plemionami Dalriata. Cała kraina żyje w kruchej równowadze między tymi siłami, a my manewrujemy między nimi, by osiągnąć własne cele. Zadania potrafią być bardzo proste, typu idź i zabij jakiegoś dezertera, ale większość z nich jest przemyślana i nastawiona nie na to, by zapełnić mapę znacznikami, a na to, by dostarczyć nam frajdy. Opiszę wam takie jedno zadanko z samego początku gry. Lokalna handlarka prosi nas, byśmy poszukali kuriera z jej paczką, bo się gdzieś chłop zawieruszył. Wydaje się standardowe zadanie ze znalezieniem i dostarczeniem ładunku. Po odnalezieniu i dostarczeniu paczki dziewczyna wysyła nas z nią do innej lokacji. Na środku tej lokacji siedzi troll, więc musimy go najpierw pokonać, co nie jest proste. Potem, nie wiedząc czemu, mamy wystrzelić płonącą strzałę w paczkę. Paczka wybucha, odsłaniając wejście do podziemi. No to idziemy i znajdujemy tam nieumarłego kucharza, który chce przygotować super danie, więc idziemy nałowić dla niego śledzi. Mam nadzieję, że do tego momentu nadążacie jeszcze. No więc po ogarnięciu śledzi wracamy i uczymy się przepisu, który sami możemy gotować. A przy okazji zdobywamy zaklęcie, które potrafi naszych wrogów zamienić w ser. Po streszczeniu całej historii handlarce jest zdziwiona co najmniej tak mocno jak i my. I takich zadań jest mnóstwo. Gdy na drugiej mapie lokalna ludność błaga nas o pomoc, to na ostatniej mapie, która jest siedzibą Dalriata, wszyscy każą nam spadać. Podczas rozwiązywania problemów pewnego żołnierza okazało się, że facet zmarł jakiś czas temu. Informując go o tym, zmienia się on w ducha. No i przynajmniej się rozwiązuje sprawa, dlaczego nikt nie chciał z nim rozmawiać. Poza nami nikt go nie widział ani nie słyszał. Pewna banda druidów zrobiła mi też kawał. Sam wątek główny jest poprowadzony bardzo solidnie, w wielu miejscach epicko wręcz, ale to właśnie te mniejsze zadania są najbardziej oryginalne. Przy większości z nich nie będziecie zawiedzeni. Moim zdaniem tak powinno się tworzyć gry, gdzie główny wątek jest spójny i przemyślany, może taki trochę bardziej na poważnie nawet, a zadania poboczne nie powinny być zapchaj dziurami, tylko powinny być właśnie miejscem, w którym twórcy mogą sobie pozwolić na historie, które po prostu by nie pasowały do wątku głównego. To jest właśnie to miejsce, by poszaleć z pomysłami. I Tainted Grail robi to super. Jeśli chodzi o eksplorację, to mamy dość dużą swobodę w zwiedzaniu otaczającego nas świata. Widać, że lokacje są ręcznie zaprojektowane i podziemia to nie są kopiuj wklej, jak miało to na przykład miejsce w grach Bethesdy. W świecie możemy natknąć się na skrzynię, którą możemy wykopać przy pomocy łopaty, więc warto ją przy sobie mieć. Tak samo jak wędkę, kilof czy siekierę do zdobywania innych zasobów. Możemy też warzyć mikstury czy wytwarzać broń i pancerze ze schematów, a także je ulepszać. Warto zbierać wszystko, co się da, bo nigdy nie wiadomo, który składnik alchemiczny znajdzie zastosowanie.
Roślinki, tak jak mobki, się respawnują, więc nie grozi nam wyjałowienie mapy. Nasza postać potrafi też pływać, więc i woda stanowi kolejny obszar eksploracji. Gratyfikacja i motywowanie nas, by iść dalej, jest w tej grze bardzo dobrze zrobione. Widzimy krwawe jeziorko. No to podchodzimy. W głębi jeziorka jest jakieś wejście, no to, no to wchodzimy. Tam podziemia i już jak myślimy, że to wszystko, to coś się świeci i znowu wchodzimy dalej w kolejną lokację. W tej grze idziemy do jakiegoś punktu, rozglądamy się dalej i znów znajdujemy element, gdzie możemy iść i coś tam będzie. Możecie być niemal pewni, że miejsce, które przyciągnęło waszą uwagę, nie okaże się pustą dekoracją, a coś tam będzie na was czekać. Zagadka, zadanie, jakieś wydarzenie. Do dyspozycji mamy szybką podróż po odkryciu odpowiednich znaczników na mapie. Jest też konik, ale od razu widać, że te mapy były projektowane pod to, by zwiedzać je z buta. Lokacje są na tyle upakowane, że po prostu nie opłaca się na tego konia wsiadać, bo za każdym rogiem coś się czai, a potem to i tak jest system szybkiej podróży. Sam model jazdy na wierzchowcu też jest w sumie dość średni i myślę, że autorzy mogli go sobie po prostu podarować i poświęcić czas na coś innego. Walki w grze jest naprawdę sporo i po raz kolejny kojarzy mi się ze Skyrimem. Mamy pokaźny wybór broni, w tym łuki, miecze, broń dwuręczną czy tarcze. Mamy też sporo przedmiotów jednorazowych typu czary spełniające rolę granatów czy noże do rzucania. Ja jednak cały czas grałam na czary. W grze mamy system lewej i prawej ręki, więc u mnie w jednej łapie był czar ofensywny typu kula ognia, a w drugiej miałam zaklęcie do przyzywania chowańców. I to właśnie na tych dwóch gałęziach magii się skupiałam. Mamy też unik, który zupełnie nieźle działa, a nasi oponenci potrafią się od siebie różnić. Bestie czy jakieś zombie idą prosto na nas, niezależnie od tego, jak mocno obrywają. Tymczasem inne mobki potrafią zrobić unik, uskoczyć w bok, czy oddalić się i czymś w nas rzucić. Bandyta z mieczem potrafi poczęstować nas nożem do rzucania, jeśli się od niego oddalimy. Nie są to nie wiadomo jakie udziwnienia, ale dobrze spełniają swoją rolę i nie ma wrażenia, że każdy przeciwnik po prostu biegnie wprost na nas. Wilki na przykład cały czas próbują nas okrążyć i zaatakować z boku lub z tyłu, podczas gdy słodkim małym chochołkom jest w sumie wszystko jedno, za to zaczajają się na nas w zbożu. W ogóle te agresywne snopki siana były moim ulubionym przeciwnikiem w tej grze. Widzę autentyczny potencjał na jakąś milusią maskotkę. Doceniam też, że jeśli powalimy rycerza, który był w zbroi i z mieczem, to możemy ten miecz i zbroję mu zabrać. Nie ma sytuacji, że powalamy jakiegoś gościa w blachach, a zabrać z jego truchła możemy na przykład tylko kalarepę. Ta sama zasada tyczy się zwierząt czy potworów. Nie wypadają z nich części rycerskiego ekwipunku, a bardziej składniki alchemiczne, mięso, magiczne artefakty, kły czy rogi. Mobki potrafią być też na coś wrażliwe lub mieć odporność, więc warto pod ręką mieć jakąś alternatywę, jeśli walczy się czarami.
Awaryjnie zawsze można przeciwnika zdzielić wędką, łopatą lub kilofem, którym wydobywamy rudę, choć nie jest to zbyt efektywne. Jeśli chodzi o rozwój postaci, to jest on dość prosty. Mamy arkusik, w którym możemy rozdzielać punkty i zobaczyć, które statystyki nam wzrosną. A do tego drzewka umiejętności. Nasze i jedno króla Artura. To od króla jest dość proste i zawiera parę specjalnych umiejętności. Pozostałe drzewka, których szata graficzna naprawdę bardzo mi się podoba, skupiają się już na walce i ewentualnie zdolnościach wytwarzania, takich jak kowalstwo czy alchemia. Ponieważ grałam na czary i przywołanie, to w te drzewka najbardziej inwestowałam. Ale miałam też odhaczone coś związanego ze zdrowiem i handlem. Jest to prosty system i łatwo się w nim połapać, choć zdarzają się też umiejętności dla mnie nie do końca zrozumiałe, typu całe drzewko walki bez broni. W tym świecie trochę to nie ma sensu. Jakby jasne, fajnie, że jest, ale przyda się chyba tylko komuś, kto chciałby robić jakieś wyzwanie na YouTubie. Niektóre umiejętności, takie jak atletyka, rosną nam też pasywnie podczas biegania, czyli znów jak w Skyrimie, jeśli czegoś używamy, statystyka rośnie. Staty odpowiadają też za to, jakich broni i pancerzy możemy używać. System jest rozwiązany w ten sposób, że ubrać i wziąć w łapę możemy właściwie wszystko, niezależnie od statystyk, ale żeby sprzęt był w pełni sprawny i miał na przykład swoje dodatkowe magiczne właściwości, musimy te wymagania spełnić. Grafika jest tak sprzed dziesięciu lat co najmniej. Tak samo animacje. Nie ma pikselozy, ale wszystko jest bardzo sztywne. Podczas rozmów N P C właściwie się nie ruszają. Tak samo w ważnych fabularnie cutscenkach. Animacja konia to jakiś dramat. Mimika właściwie nie istnieje, a wiele humanoidalnych istot jej po prostu nie ma, mimo że z nami rozmawiają. Telepatia jakaś. Ruch niektórych potworów dość mocno chrupie, a elementy ciała się przenikają. W czasie walki nie ma żadnych piruetów czy efektów, tylko jest po prostu rąbanina. Nic się nie rozpada ani nie odpada. Ogólnie nie jest to widowiskowe. Natomiast design świata to już zupełnie inna historia. Potwory, lokacje, postacie. Tutaj pomysł na nie jest często bardzo oryginalny i ciekawy. Motywy średniowieczno-celtyckie potrafią się tutaj mieszać z pomysłami niczym z prac Gigera, tego pana, który zaprojektował Obcego. Pomysł na wygląd olbrzymów bardzo mi się podobał. Kiedy jesteśmy na mapie, na horyzoncie możemy zobaczyć jakieś gigantyczne miecze wbite w ziemię, gargantuiczne budowle, zamki. Jest tutaj naprawdę dużo naprawdę oryginalnych pomysłów. Przebywając w tym otoczeniu mamy poczucie obcowania z niesamowitością. Ja osobiście byłam zauroczona. Bardzo mi brakowało czegoś takiego w grach i to już od dawna. Wystarczy zerknąć sobie na pancerz, jaki może nosić nasza postać, by docenić element projektowy gry. Tutaj naprawdę duży plus. Muzyka też jest naprawdę klimatyczna i zresztą przez nią zainteresowałam się tym tytułem. Usłyszałam tą nutkę z trailera i poczułam się zaciekawiona.
Muzyka zarówno w walce, jak i eksploracji jest klimatyczna i pasująca do sytuacji. Niestety są to utwory licencjonowane, a nie skomponowane na potrzeby gry. Także jeśli chcemy streamować lub zrobić materiał na YouTube, to może nas czekać blokada. Czasami też wydawało mi się, że muzyka była trochę za cicho. Muzykę na licencji da się wyłączyć w ustawieniach, ale naprawdę gra wtedy sporo traci. Jeśli chodzi o samo udźwiękowienie gry, jest po prostu w porządku, tak samo jak voice acting, choć miałam wrażenie, że wielu aktorów się powtarza.
Oh, the king himself! I am unworthy.
Na pewno na pierwszy plan wybija się postać króla Artura, który od samego początku jest bardzo majestatyczny i dostojny.
I am Arthur Pendragon. I led humans to Avalon shores.
Nie mówiąc już o tym, że w ogóle wygląda jak jakiś Space Marine. Jego wygląd też mi się bardzo podoba. Natomiast stan techniczny gry jest do dupy. I przepraszam za moje słownictwo, ale niestety to jest prawda. Uważam, że w dużej mierze jest to wypadowa małego zespołu, dużej gry i zbyt szybkiego jej wydania. Mamy nawet pomoc w wydobyciu postaci, gdyby utknęła w teksturze. Jeśli chodzi o błędy, które spotkały mnie osobiście, to postaci, mobki, przedmioty utykają w terenie, a czasem wystrzeliwują w powietrze. Zdarzyło mi się, że potrzebowałam przedmiotu z zabitego mobka, a ten znikał i przenosił się gdzieś dalej. No i zadanie zablokowane. Drzwi nie chcą się czasem otworzyć. Windy zamiast nas zawieźć przenikają przez postać i nie możemy nimi wjechać. Znaczniki zadań przeskakują w losowe miejsca, więc czasem musiałam restartować całą grę, by dowiedzieć się, gdzie właściwie mam iść. A na ostatniej mapie to już była właściwie walka przy każdym zadaniu z tymi znacznikami. Mój zwierzaczek pewnego dnia zniknął i musiałam cofać cały etap gry, bo okazało się, że utknął sobie w innym wymiarze. No i chyba najważniejsza sprawa, nie spotkałam Siula. Bardzo ważnej dla fabuły postaci. Klucz do podziemi, gdzie się znajduje, daje gościu, jeśli wybierzemy jego stronę w czasie konfliktu. Ja gościa zabiłam, a w jego ekwipunku nie było klucza, więc ja o istnieniu Siula w ogóle nie wiedziałam aż do momentu kolejnej cutscenki głównego wątku, gdzie postacie rozmawiają o nim tak, jakbym wiedziała, co się stało. I zdarzyło się to kolejne parę razy. Byłam do tego stopnia zaintrygowana, o co chodzi, że obejrzałam sobie na necie. Do końca rozgrywki wszyscy zachowywali się tak, jakbym spotkała Siula i z nim rozmawiała, co było naprawdę dużą wtopą fabularną. Na koniec gry pokazują nam się plansze podsumowujące nasze wybory. Pomogłam dzieciom Morrigan i jedna plansza to podsumowała. Kolejna wyświetlona plansza twierdziła już, że zlikwidowałam wszystkie dzieci Morrigan. Gra nie mogła się widać zdecydować, co zaszło i wyświetliła obie opcje.
W wielu miejscach nie wczytał mi się też głos postaci i N P C nagle był niemy po wypowiedzeniu dwóch zdań. Na szczęście grałam z napisami, no ale błąd to błąd. Moim zdaniem gra wyszła za wcześnie ze wczesnego dostępu. Zresztą sami autorzy planują skończyć ją łatać w dwa tysiące szóstym roku. Kupiłam pełną wersję i takiej właśnie gry oczekiwałam. Trafił mi się jednak bardziej early access. Oczywiście doceniam, że twórcy rozwijają produkt po premierze, a także słuchają głosu graczy, ale to jednak jest przesada. Co innego dodawanie elementów kosmetycznych w postaci nowego wyglądu naszego pupila, a co innego naprawianie podstawowych mechanik gry. Sama możliwość teleportacji między mapami została dodana dopiero sporo po premierze pełnej wersji gry. Wcześniej, żeby przenieść się z mapy na mapę, musiałam teleportować się na skrajny punkt szybkiej podróży na mapie, przejść pieszo na drugą mapę i stamtąd dopiero dojść do kolejnego punktu szybkiej podróży i dopiero teleportować się w wybrane miejsce w obecnej lokacji. Było to bardzo upierdliwe. Podsumowując, jeśli macie ochotę na dark fantasy w stylu Skyrim, a archaiczna grafika wam nie przeszkadza, myślę, że możecie bawić się wybornie, tak jak ja. W przeciwnym razie to gra zdecydowanie nie dla was. Uważam tą grę za porządnego średniaka, który potrafi dostarczyć niesamowitej radochy, opakowanej we własny, indywidualny klimat i styl artystyczny. Fabuła nie boi się nas rozśmieszyć czy zabawić groteską. Jednocześnie wątek główny jest wystarczająco epicki, by być przeciwwagą dla śmiechowych zadań pobocznych. Gra posiada naprawdę wiele elementów, które służą tylko i wyłącznie przyniesieniu radochy gracza. Takich jak zadania pomocy żołnierzowi z paranoją na temat mew czy tam innego ptactwa, krwiożerczych dyń czy możliwość zebrania bardzo frywolnej literatury spod znaku przygód pięknej Liliany. Ta gra nie była robiona pod słupki w Excelu. Tu zdecydowanie czuć serducho i jeśli studio wypuści jeszcze jakiegoś er pe gie, będę zainteresowana. Gra ma też bardzo dobrą cenę, która odpowiada temu, co dostajemy. Twórcy nie próbowali udawać tu produktu premium i sprzedawać go za miliony monet. W dniu premiery gra kosztowała około sto osiemdziesiąt złotych na Steam i nie zawierała żadnych upierdliwych mikrotransakcji. Można było chyba wesprzeć twórców, kupując dodatkową zbroję dla konia. Uważam to osobiście za świetne mrugnięcie oczkiem w stronę graczy pamiętających czasy pierwszego wydania Obliviona. Jej przejście zajęło mi około sześćdziesiąt dwie godziny, z czego pierwszą mapę wyczyściłam ze wszystkich zadań, a dwie następne z większości. Ja osobiście ten tytuł polecam i wystawiam mu notę siedem na dziesięć, a także dodaję wielkie serducho, bo bawiłam się naprawdę przednio. Nie musicie mi jednak wierzyć na słowo i wolałabym właściwie, żebyście tego nie robili. Twórcy udostępnili demo gry, które jest dostępne na Steam. Zachęcam do ogrania. Możecie tam zwiedzić pierwszą więzienną lokację i zapoznać się z większością mechanik gry. To jak? Graliście już w Tainted Grail: The Fall of Avalon? Jak wrażenia? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Do usłyszenia!